Zbigniew Podraza, prezydent miasta Dąbrowa Górnicza. Można by było powiedzieć, że miasto to taka potężna, duża fabryka, która ma wiele cykli produkcyjnych, a spraw do załatwienia i asortymentów tych spraw jest naprawdę bardzo wiele. I żeby podejmować decyzje, trzeba te sprawy poznawać. Żeby je poznawać, trzeba być w ciągłym kontakcie ze współpracownikami, ale przede wszystkim z ludźmi. My dzisiaj z takich dużych inwestycji przechodzimy na działania, gdzie staramy się angażować społeczeństwo, gdzie staramy się wsłuchiwać w te drobniejsze sprawy, bo one okazuje się, że niekiedy bywają ważniejsze jak te potężne inwestycje. Dzisiaj angażujemy w to społeczeństwo, tworząc w Dąbrowie budżet partycypacyjny. Już zaczynamy realizować to, co ludzie wydyskutowali, to, co zgłosili w tych spotkaniach, których odbyło się naprawdę bardzo, bardzo dużo, z olbrzymim zaangażowaniem społeczeństwa i myślę, że to jest dobra droga. Taką inwestycją, którą zrealizowaliśmy i w niektórych momentach nawet powiedziałem, że warto było być prezydentem, to jest ośrodek dla dzieci niedowidzących i niepełnosprawnych, który ukończyliśmy, a spełniliśmy marzenia przede wszystkim dzieciaków, które mają naprawdę warunki, jak przystało na XXI wiek, ale również i ludzi, którzy pracują z tymi dzieciakami. Żeglarz, który nie wie, dokąd płynie, nigdzie nie będzie miał pomyślnych wiatrów. To jest sentencja Seneki, która wisi tutaj przed wejściem do gabinetu prezydenta i myślę, że tak to właśnie jest. Trzeba chcieć, trzeba móc, trzeba współpracować i wtedy są szanse, żeby zarządzać dobrze.